Boję się! Zdążyłem tutaj się skryć. Zaraz.
Zawodnicy, no ale tak naprawdę
Jeszcze jest jakieś spawnujące. To powód haker tu był chyba.
Ukraina ruszyła ze zmasowaną kontrofensywą. Prezydent Zełenski potwierdził, że wojska odbiły z rąk rosyjskich żołnierzy ponad 1000 km2 terytorium. Z kolei do Kijowa pojechał z wizytą premier Mateusz Morawiecki.
Co? Aż tyle więcej was matka nie miała?
Odbijają okupowane przez Rosjan miejscowości w obwodzie charkowskim. Mieszkańcy wyzwalanych wsi i miasteczek witają żołnierzy ze łzami w oczach. Od 1 września wyzwoliliśmy ponad 1000 km2 naszego terytorium.
Nie no. To nie ale...
Według Kijowa siągło szczęśliwego życie straciło 650 rosyjskich żołnierzy.
Nie no rady.
Rosjanie nie przerywają ataków rakietowych. Wojska przeciwnika zaatakowały m.in. szpital w obwodzie sumskim. Wiadomo, że co najmniej kilka osób zostało rannych. Kijów szacuje, że w wyniku rosyjskiej inwazji straty Ukrainy sięgają już 300 miliardów euro. Do Kijowa przyjechał dziś premier Mateusz Morawiecki, który spotkał się m.in. z prezydentem Wołodymyrem Zełenskim.
Z tej strasznej wojny, z tej bohaterskiej obrony musi się narodzić nowa Europa. Europa także z Ukrainą jako pełnoprawnym członkiem Unii.
Europejskiej o przekazanie Ukrainie 9 miliardów euro na pomoc w walce z Rosją.
Rozwiązań, tych rozwiązań krajowych i tych rozwiązań europejskich.
Walka z kryzysem energetycznym tematem rozmów w Brukseli ministrów krajów Unii Europejskiej. Unijny plan zakłada znaczną redukcję zużycia energii, ale kilka innych krajów sygnalizuje,
No widzicie, jaki jestem słaby tutaj z tymi. Widzicie raczej.
Sytuacja firm jest tak różna, że nie widzimy tutaj potrzeby koordynacji.
Ledwo co stanąłem.
Ma w swoich kompetencjach
W jakiej walce.
To nie jest propozycja, którą moglibyśmy spełnić.
Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen zaproponowała właśnie wprowadzenie maksymalnej ceny na rosyjski gaz. Jeśli uda nam się dziś osiągnąć porozumienie, środki te przyniosą realne korzyści domowym w całej Europie.
Naprawdę.
Wspólne rozmowy mają za cel
To jest nie są rekiny.
europejskim.
Kulki?
Spełnia się amerykański sen. Iga Świątek zagra w finale US Open.
O nie.
Polska tenisistka w trzech setach pokonała Białorusinkę Arynę Sabalenkę. W finale zmierzy się z Tunezyjką Ons Jabeur.
Mamy to! Iga Świątek. Iga Świątek znów pokazała, że ma stalowe nerwy. Po pierwszym wyraźnie przegranym
Na wszelki wypadek sobie jeszcze wchodź.
Chince przechylając szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Ale Iga jest sprawna, jak ona się tutaj... Aryna Sabalenka musiała uznać wyższość pierwszej.
Teraz to ja zachowuję te, wiecie, na później.
Awans do finału US Open to dla Igi Świątek największe osiągnięcie na tym turnieju. Poprawnie kończyła rywalizację na tych kortach w czwartej rundzie.
Owca, sorry, nie ma nóżka.
Zwątpienia nie było. To jest naprawdę, to jest ten turniej, w którym Iga może to zrobić, także trzymamy kciuki, będzie super.
W sobotnim wielkim finale Polka zmierzy się z Tunezyjką Ons Jabeur. Jeśli wygra, będzie to jej drugie zwycięstwo w turnieju wielkoszlemowym w tym sezonie, po triumfie na kortach Rolanda Garrosa w Paryżu. Finałowy mecz z udziałem Igi Świątek jutro około 22. Mogli wygrać w trzech setach. Postanowili zaserwować kibicom prawdziwy dreszczowiec. Polscy siatkarze sprawili emocjonalny roller coaster w ćwierćfinale Mistrzostw Świata.
Super, super emocje. Walka była i na parkiecie, ale i walka była tu w Polska.
Ha! Naresztyk bije.
Ostatni Bartosza Kurka i spółkę, którzy gładko wygrali z Amerykanami pierwsze dwa sety. W kolejnych partiach meczu biało-czerwona maszyna zacięła się i to Amerykanie
Możemy robić podsumowanie? Ale nie wiem, wy se tam gdzieś róbcie.
wynik i awansowali do strefy medalowej siatkarskiego
O, bagno, kolejny diam do mojej kolekcji, jakie już zwiedziłem. Ten łóżko białe. Znajdę coś, czego się robi zielony ten.
W finale Polacy zmierzą się z Brazylijczykami, którzy pewnie pokonali Argentyńczyków 3-1.
Albo nie.
Zwierzęta spokojne i dostojne. Są miejsca, gdzie słoniom żyje się szczęśliwie. W Tajlandii zarabiają m.in. dzięki turystom, a ich opiekunowie szukają sposobów, by
To gdzie w końcu?
Wielki problem właścicielki słoni. 23-latka z wioski Ban Taklang w północno-wschodniej Tajlandii nie miała pieniędzy na utrzymanie swoich podopiecznych.
Kocham te słonie, są jak rodzina. Mieszkam z nimi od tylu lat. Przeszliśmy razem wiele. Teraz, kiedy nie ma turystów, jesteśmy bezrobotni.
Przez pandemię przyjechało zaledwie
Haha! Ja cheatuję normalnie.
około 100 razy mniej niż w 2019 roku. Słonie woziły turystów i dzięki temu zarabiały na życie.
Skoro turyści nie mogą oglądać słoni na żywo, Wpadłam na pomysł, aby pokazywać je w internecie, co robią i jak się zachowują.
Kobieta prowadzi transmisję prawie przez cały dzień, a ludzie z całego świata zaczęli wkładać jej
Hej, cupka, hej, kulka.
Surową karę
Niestety nie darujesz łowca, łóżko, przecież równa się.
Słoń. Najcięższy słoń na świecie ważył prawie 11 ton i mierzył prawie 4 metry wysokości. Uszy słonia afrykańskiego są znacznie większe niż uszy jego azjatyckiego kuzyna.
Taki z tego.
Pędzlowanie uszami pomaga słoniowi obniżyć temperaturę ciała.
Były.
Trąba słonia może ważyć nawet 200 kg i ma ponad 40 tysięcy mięśni. Dla porównania człowiek ma tylko 639 mięśni ogółem. Ciosy słonia są jego bronią i przekleństwem. Każdego dnia około 100 słoni ginie z rąk człowieka w celu pozyskania kości słoniowej. Słoń z trąbą do góry wcale nie przynosi szczęścia. To informacja, że zamierza zaatakować.
Światem zaczęła rządzić jesień, na razie tylko za oknem, bo ta kalendarzowa przyjdzie później. Aga Cegulska sprawdza, co pogoda szykuje nam w weekend.
Sponsorem programu jest właściciel marki Profi Auto, dystrybutor produktów marki Ekstra.
Sponsorem programu jest pielęgnacji twarzy Herban.
Która to już wioska?
Tak przynajmniej teraz, no właśnie, takie jesienne klimaty. Na ten moment, bo jeszcze
He!
na
O, he! He, dzień dobry.
14
Gościu, co ty sprzedajesz? Tam śmieci, no tak, zapomniałem, że ten gościu lubi śmieci.
I zobaczmy jeszcze
Nie mogę go zaatakować, bo raczej się liczy jako dinozaur tej doski, co?
Suwałki,
Golem takich jak ja atakuję, co zaatakuję.
może i
Tych, o.
prawie 10 stopni do temperatury i możliwość mogą pojawić się opady deszczu przejaśnienia i wschód z kolei od 13 do
I tam ryba. Sorki. Ale nie mogę. Chciałem znaleźć.
Natomiast
Rybak, hej, co ty tu?
słońca temperatury.
Aha.
Zobaczmy kolejne dni. Niedziela.
O, tam rolnik pracuje.
Na zachodzie, południu i północnym wschodzie kraju opady.
W następnym odcinku kontynuujemy szukanie o tego, wiecie, o co mi chodzi.